pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt sześć lewy przez szczyt, do sześć prawy przez szczyt, bardzo długi, trzydzieści. cztery prawy do sześć lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk, trzy przez szczyt. Dotnij, trzy prawy długi, otwiera, sześć przez szczyt, trzydzieści. sześć lewy przez szczyt, długi. Ostrożnie, trzydzieści, skręt cztery prawy przez bardzo wąską bramę i szczyt. Do sześć prawy, długi rozbrysk, trzydzieści. cztery lewy przez szczyt, dotnij, cztery prawy, długi. Dotnij, pięć lewy, powoli, trzydzieści, skręt tnij, cztery lewy, do nawrót prawy wokół beli. pięćdziesiąt sześć lewy. sto dwadzieścia przez wąski most. sześć lewy długi zacisk, nie tnij, skręt trzy, trzydzieści. cztery prawy przez szczyt długi do cztery lewy długi przez szczyty sto. sześć prawy bardzo długi zacisk, pięć przez szczyt bardzo, bardzo długi zacisk, trzy. trzydzieści, tnij, cztery lewy przez szczyt długi. Do pięć prawy przez szczyt zacisk trzydzieści. pięć prawy przez wybój przy znaku tnij, cztery lewy. Do pięć prawy długi osiemdziesiąt. Skręt ukryty trzy prawy długi otwiera przez szczyt i szczyt pięćdziesiąt. Szczyt cztery lewy długi zacisk nie tnij, otwiera przez szczyt. Do sześć lewy przez szczyty pięćdziesiąt. Szczyt i pięć lewy do ostrożnie trzy prawy zacisk przez szczyt. Do powoli pięć lewy długi przez szczyt trzydzieści, skręt ukryty trzy prawy długi zacisk wąsko. Szeroko, długa przez szczyt do wąski lewy trzy z uwagą przez szczyt. Do sześć prawy i trzy lewy długi do cztery prawy przez szczyt.
Do wolno, lewy cztery, długa, ciasno, lewy kąt, szeroko, długa. I cztery prawy otwiera przez szczyt trzydzieści. pięć lewy przez hopę trzydzieści. sześć prawy przez szczyt trzydzieści. Powoli cztery lewy, długi zacisk, skręt dwa. Do skręt jeden prawy wokół beli pięćdziesiąt przez szczyt. sześć lewy do pięć prawy długi, otwiera przez szczyt pięćdziesiąt. cztery prawy przez hopy do nietni, cztery lewy długi. Otwiera przez szczyt trzydzieści, skręt późny nawrót lewy. I płasko, sześć prawy długi sto trzydzieści. Środkiem przez szczyt do sześć prawy przez metę sto dohamuj.